Bawimy się dzięki projektowi Move Up to be Healthy and Happy. Powstał on z myślą o najmłodszych mieszkańcach Gdyni i krajów partnerskich, a na celu ma przede wszystkim zapobieganie chorobom cywilizacyjnym dzieci poprzez zwiększenie świadomości na temat zdrowia, promocję zasad równości w sporcie.
Tak, żeby nie postrącać pachołków. Super. I uderzenie celnie. Kolegę dobrze widać w bramce, dobrze go widać. Także łatwo trafić, celować ten punkt. Teraz jest druga konkurencja. Mianowicie taka żonglerka. Markus, zademonstruj, kto zrobi w tej konkurencji. Wygrywa ta osoba, która najwięcej, najdłużej będzie żonglowała.
Gratuluję bardzo. Piękny strzał. Dla Ciebie szalik. Zapraszamy na meczyk. Tak?